Dzień dobry, witam serdecznie. Ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i dzisiaj o cenzurze. Cenzura, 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 ale może o troszeczkę innej strony, bo ci dzisiaj, którzy gardłują opozycja w postaci Prawa i Sprawiedliwości, Prawa i Sprawiedliwości, to są osoby, które też wprowadzały cenzurę. I zaraz porozmawiamy z osobą, która no, bardzo mocno dotknęła i chyba wciąż czuje tę cenzurę, którą wprowadził Mateusz Morawiecki. Ja nie będę mówił o sobie. Marek Skalski, najwyższy czas jest moim gościem.
Dzień dobry Państwu.
Witam cię. Tak?
Dzień dobry Państwu, dzień dobry, drogi Piotrze.
Witam serdecznie, panie redaktorze, witamy. No bo przy, ty reprezentujesz dzisiaj najwyższy czas, który to został zablokowany przez A B W, gdzie próbowano troszeczkę, nawet nie troszeczkę, próbowano ukryć tę wiadomość, że to było A B W, ale na szczęście wy pokazaliście, że za tym stała ekipa Prawa i Sprawiedliwości, która była u władzy. Więc dzisiaj o tym, kochani, żeby nie było wątpliwości, żeby nie było jakichś, że ja tutaj rzucam jakieś podejrzenia na partię Jarosława Kaczyńskiego, która teraz będzie się zabijać o wolność słowa w Polsce, a robiła to samo. Zanim przejdziemy do rozmowy, kochani, dziękuję, zapraszam do subskrypcji kanału, zachęcam do tego bardzo gorąco. Lajkujemy, udostępniamy, powielamy, komentujemy przede wszystkim to, co się dzisiaj ukaże tutaj i o czym powiemy, porozmawiamy na ten temat właśnie. Zapraszam do wsparcia, w opisie tego materiału jest, jak można to zrobić, za co bardzo dziękuję. No dobrze, wciąż strona taka oryginalna Najwyższego Czasu jest zablokowana, bo tak specjalnie przed naszym nagraniem tutaj to widzę. To, to jak, jak ta sytuacja wygląda?
Znaczy, znaczy kilka tygodni temu została odblokowana de facto. Być może, być może są jeszcze jakieś trudności z wejściem na tą stronę, ponieważ no, to działa tak, że no ja pokrótce przypomnę tą historię. To był luty dwa tysiące dwudziestego roku, dwudziestego drugiego, czyli no blisko trzy lata temu już, do, dokładnie <laughs> pamiętam ten dzień, bo to akurat był dzień moich urodzin. No okazało się, że dostaliśmy tam, rozgrzały się, że tak powiem, nasze łącza internetowe, skrzynki mailowe, telefony, że nie można wejść na tą stronę, tak? Okazało się, że po prostu Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zaczęła rozsyłać listy do operatorów tych telekomów największych polskich, tak, z żądaniem wyłączenia właśnie możliwości odwiedzania tej strony, zablokowania tak zwanych D N S-ów, tak, czyli tej bramki, dzięki którym ludzie na swoich po prostu smartfonach czy, czy, czy innych urządzeniach mobilnych mogły tą stronę odwiedzać. Mówimy o stronie n czas kropka com, która ma rzeczywiście, jeśli chodzi o nasz polski internet, nie tylko prawicowy, ale ogólnie to jest jedna z najstarszych domen w Polsce. Ona została zarejestrowana jeszcze w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku i to w początku lat dziewięćdziesiątych, czyli takie rzeczywiście no, pierwsze chwile polskiego internetu i no nie, ówczesnej ekipy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego to nie powstrzymało przed blokowaniem tej strony, tak? Kilka tygodni temu dostaliśmy informację, że, że stronę można już odwiedzać. Najwyraźniej fakt skierowania przez naszych przedstawicieli prawnych takich pism do prokuratury z żądaniem właśnie no, aktami de facto oskarżenia dla, dla byłej i obecnej ekipy zarządzającej agencją odniosły jakiś tam skutek. No, wygląda na to, że, że obecny, obecne kierownictwo tej, tej agendy się wystraszyło i postanowiło naszą stronę odblokować, zresztą nie tylko naszą, bo, bo, bo kilka innych prawicowych portali również zostało w ostatnich tygodniach odblokowanych, także jakiś to sukces jest, natomiast straty są ogromne. Mówię przede wszystkim o stratach wizerunkowych, ale również te materialne, no bo nie ukrywamy, że, że to nas wiele kosztowało.
No dobrze, ale pokażę ci coś, nie wiem, czy to zobaczysz.
Sił, energii, ale również pieniędzy.
Nie wiem, czy to zobaczysz, ale pokażmy. Ja próbowałem wejść na n czas kropka com i wyskakuje takie coś.
Mhm. Aha. Aha, czyli jeszcze widocznie
Uwaga, ta strona stanowi zagrożenie i to jest T-Mobile oczywiście.
T-Mobile. No to widocznie na T-Mobile już nie można, ale wiem, że na Playu, na, wśród, za pośrednictwem innych telekomów można, tak? Dostaliśmy taką informację i sprawdziłem to. Być może jeden, <laughs> być może właśnie ten telekom uniemożliwia to jeszcze, ponieważ być może nie dostali jeszcze tego listu z A B W. Natomiast z tego co wiem, to w większości. No niemniej jednak nie zmienia to faktu, że przez trzy lata zupełnie bezprawnie, praktycznie bez żadnej podstawy prawnej, bo ta, która była wskazana, bo firma Netia nam udostępniła ten list, który otrzymała od, od A B W i tam powołano się na tak bzdurną podstawę, że to oczywiście no, nie trzymało się kompletnie kupy od strony prawnej. No to widocznie już ktoś uznał, że starczy, tak, tego bezprawia, że trzy lata wystarczy.
No dobra, to teraz tak. Udaję, że nic, nic nie wiem. Kto kazał A B W zamknąć waszą stronę?
Tego na razie nie wiemy. Oczywiście możemy się domyśleć, podejrzewamy, że, że sugestia, bo ja nie wiem, czy to było polecenie, czy to nie była sugestia, czy to była być może służalczość kierownictwa owych służb. Natomiast podejrzewam, że ta, ta sugestia poszła no, z najwyższego, że tak powiem, czynnika decyzyjnego w Polsce, czyli z, de facto albo z ust premiera, albo z najbliższego otoczenia premiera Morawieckiego wówczas, tak? Możemy się tego domyślać, bo no, nie wyobrażam sobie, żeby taką decyzję podejmował jakiś tam szeregowy urzędnik, nie wiem, kancelarii premiera na przykład, tak? Ja to sobie tak wyobrażam, że po prostu było jakieś takie spotkanie i tam panowie oficerowie agencji postanowili, panie premierze, tak to pewnie jakoś musiało wyglądać. Panie premierze, my z tym najwyższym czasem zrobimy porządek, panie premierze, to my to załatwimy, niech się pan już o to nie martwi. No i No i, i, i pewnie to tak się odbyło. Takie jest moje, <laughs> moje przypuszczenie, bo troszkę tam te mechanizmy sprawowania władzy nieco poznałem, więc tak sobie to po prostu wyobrażam. A jak było naprawdę, pewnie się nigdy nie dowiemy.
Powiedz mi, co teraz czujesz jak jeden z piewców tego wszystkiego, który cieszył się bardzo, że n czas kropka com został zamknięty i że inne niezależne portale, telewizje internetowe zostały zamknięte, się cieszył, czyli mówię o panu Sakiewiczu, który dzisiaj mówi, tak, idą po cenzurę, idą po wolność słowa, będziemy ją bronili jak niepodległości.
No nie, no to jest no, jedno słowo, tak, które się ciśnie na ustach, hipokryzja. No ja przypominam, że redaktor Sakiewicz chyba jako pierwszy nazwał nas onucami, tak, bo przynajmniej sobie tak do, uzurpuje prawo stworzenia tego określenia i tak, takimi epitetami nas wówczas określano powszechnie, tak, jeśli chodzi o kręgi ludzi, którzy wówczas sprawowali w Polsce władzę, więc no, mogę się tylko uśmiechnąć pod nosem i, i zastanowić się, czy to jest krótka pamięć, czy raczej czy to jest po prostu cynizm. Raczej stawiam na to drugie, tak, czyli, czyli po prostu te osoby, które tak gorliwie i chętnie, z taką wyraźną przyjemnością dążyły do kneblowania wolnego słowa w Polsce jeszcze kilka lat temu, w tej chwili przywdzierają, przywdziewają takie szaty niemalże obrońców konstytucji, obrońców wszelkich wolności w Polsce, natomiast no, myślę, że nasi widzowie, nasi czytelnicy i twoi widzowie doskonale wiedzą, jak było, tak?
No, wiemy dokładnie, jak było i niestety na tym boleję. Myślisz, że Tusk sięgnie po ten, to narzędzie, żeby, żeby po prostu w wyborach Trzaskowski nie przegrał z Kretesem? Mówię tutaj o internecie, o tym, co się dzieje na X, na innych portalach, bo no tak jak patrzę, to rzeczywiście lewica jest wreszcie na jakimś dużym stopniu obnażona i w odwrocie, czyli po prostu, w, czyli to, co robi, to, co mówią nawet w Unii Europejskiej.
Tak. Mhm.
W Rumunii daliśmy sobie z nimi radę, dajemy sobie z A F D, no i nam zakładam, że będą chcieli zrobić to samo w Polsce.
No będą chcieli to zrobić, podejrzewam. Znaczy nie sądzę, żeby, żeby odważyli się na takie mm, łopatologiczne niszczenie wolności mediów w Polsce, bo to jest po prostu niemożliwe, no bo choćby nasz przykład pokazuje, że dobrze zamknęli portal n czas kropka com, my otworzyliśmy portal N czas info, który po kilku miesiącach miał w zasadzie zbliżone zasięgi, tak, i, i, i nie da się tego zrobić. No, to trochę tak, jakby ktoś chciał walczyć z tą hydrą, której tam odrąbuje głowę, na jej miejsce wyrastają kolejne trzy. Chociaż oczywiście poziom intelektualny naszej klasy politycznej jest jaki jest i być może komuś się taki pomysł marzy. No, słyszymy takie wypowiedzi z ust co po niektórych osób niemalże codziennie, tak? Kiedy ja słyszę panią redaktor Sznepfową, która właśnie opowiada, czy my się odważymy, czy my możemy to zrobić, tak? No nie możecie tego zrobić, taka jest prawda, bo, bo nikt na świecie nie jest w stanie zamknąć w tej chwili internetu, tak? Nikt na świecie nie jest w stanie wyłączyć internetu, to tak nie działa. To nie, to nie są czasy P R L-u, kiedy była telewizja z jednym kanałem i radio z trzema programami, które można było dowolnie kontrolować, a i tak się nie udawało niczego kontrolować, bo powstawała prasa podziemna i, i powstawało mnóstwo inicjatyw podziemnych, bezdebitowych, gdzie, gdzie nasi autorzy właśnie się na tym, że tak powiem, stawiali pierwsze kroki, jeśli chodzi o publicystykę, właśnie jeszcze w latach siedemdziesiątych często, jak redaktor Michalkiewicz czy Miszalski i, i później w latach osiemdziesiątych. Także oni takie plany mogą mieć, ale to, to są marzenia z ich strony, tak? Natomiast ja mam rzeczywiście dzisiaj pewną satysfakcję, jak widzę, jak, z jaką miną grobową przemawia pan Zuckerberg na przykład w te, gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych, gdzie widzę reakcję tych ludzi proweniencji lewicowej, którzy przez lata, przez lata się śmiali właśnie z tych mediów prawicowych, że zobaczcie, Facebook was blokuje, was wyłącza, was macie shadowbany, jak fajnie, tak? No i teraz oni mogą zobaczyć, jak to jest fajnie, tak? Ja bynajmniej się nie cieszę, że, że oni w tej chwili mają problemy, bo jestem po prostu zwolennikiem wolności słowa w każdej postaci i uważam, że jak ktoś ma tam jakąś ochotę sobie słuchać tam jakichś tam lewicowych czy wręcz lewackich kanałów, to niech sobie słucha. Nigdy mi nie przyjdzie do głowy, żeby to blokować. Natomiast ci ludzie niestety mają no, zupełnie inne podejście do, do kwestii wolności mediów, tak zwanej wolności mediów. Inaczej to rozumieją.
No mają zupełnie, znaczy nie no, są po prostu zamordystami, oni to mówią tak jak powiedziałeś wprost. No jeden z dziennikarzy Deronet mówi, no musimy wyłączyć X, musimy wyłączyć Facebooka na czas wyborów albo może nawet więcej. To niedobra jest mówić, no jak przecież, nie może być N-czas, nie może być innych niezależnych mediów.
No tak, właśnie to różni ludzi o, o, o takiej wrażliwości lewicowej i prawicowej. To jest jeden z tych wyznaczników, tak? Ludzie o, o, o poglądach prawicowych, konserwatywnych nie chcą niczego zamykać, nie chcą niczego blokować, nie chcą niczego dusić, tak, tłamsić i tak dalej. Oni po prostu naprawdę, my wierzymy w, to, w ten sens wolności nieskrępowanej wypowiedzi, tak? Natomiast ludzie o takiej, o takiej wrażliwości, powiedzmy, lewicowo-socjalistycznej, oni kochają zakaz. W każdej formie i w każdej postaci, tak? To oni by najchętniej wszystkiego zakazali, a zostawili jakieś takie niewielkie poletko, które i tak od czasu do czasu też by trzeba było tego zakazać, co nawet nam zostało. Także To już jest kwestia pewnej filozofii życiowej, tak?
Powiedz mi, jakie straty ponieśliście tym, tym zamknięciem bezprawnym?
No te straty, my to w pozwie, który złożyliśmy do sądu administracyjnego, dokładnie żeśmy wyliczyli w momencie składania tego pozwu, to wówczas byłoby wyliczone na, na te sumy kilkuset tysięcy złotych, bardzo ostrożnie, de facto, de facto te straty na dziś są oczywiście dużo wyższe, bo, bo minął kolejny rok. Właśnie jutro będzie rozprawa pierwsza, tak, przed Wojewódzkim Sądem Administracyjnym. W końcu się trafimy na wokandę ze sprawą N czas kropka com i, i podejrzewam, że te straty tak naprawdę to są straty milionowe, tak? Mimo że nie jesteśmy wielkim wydawnictwem, ale, ale, ale ta, ta strata, jaką ponieśliśmy z utraconych wpływów reklamowych, potencjalnych, ale to przecież nie jest tylko, nie są tylko reklamy, powiedzmy AdSense'a, tak, z, z Google'a, ale również podmioty zewnętrzne, z którymi żeśmy współpracowali, którzy no, musieli zrezygnować z tej współpracy, przerwać ją z tego powodu, że powiedzmy ta platforma reklamowa przestała istnieć. No, to są realne straty, no, które zostały przez nas dokładnie, dokładnie przez naszego pełnomocnika wyliczone i, i, i miejmy nadzieję, że tutaj niezależny sąd pogodzi się, znaczy uzna nasze stanowisko, tak, zgodzi się z nim.
No, miejmy nadzieję, że tak będzie. Powiedz mi, co sądzisz o, z innej półki, o tym, że Braun będzie kandydował?
Mhm. Ech, to jest oczywiście temat rzeka. Spodziewałem się, że Grzegorz Braun ogłosi ten, bo jest, jesteśmy w takim stałym kontakcie z Grzegorzem, przygotowujemy książkę, praktycznie co tydzień rozmawiamy sobie o historii Polski z takiego właśnie wolnościowego ujęcia i widziałem, że Grzegorz dryfuje w tym kierunku. Presja jego otoczenia też była duża, wielokrotnie się spotykałem z działaczami Korony, Konfederacji Korony Polskiej i w Warszawie, i, i, i w tak zwanym terenie, jak to się nieładnie mówi, ale i wszyscy rzeczywiście oczekiwali tej decyzji, natomiast no, no, trzeba przyznać, że dla Konfederacji wizerunkowo jest to na pewno pewien kłopot, natomiast nie jest to moim zdaniem kłopot zawiniony przez Grzegorza Brauna, bo tak jak ja zawsze mówię, należało zrobić to, że tak powiem, w cudzysłowie po Bożemu, czyli rzeczywiście przygotować, przeprowadzić i podsumować taki demokratyczny proces prawyborów, co było, stało się pewnym znakiem firmowym Konfederacji i, i, i wyborcy byli do tego przyzwyczajeni. To był wielki atut Konfederacji. No, decyzja Sławomira Mentzena i, i jego otoczenia musiała być zaskakująca kilka miesięcy temu, kiedy, kiedy okazało się, że Konfederacja w zasadzie przejmuje takie, takie standardy działania typowe dla partii wodzowskich, tak, typu Platforma Obywatelska czy Prawo i Sprawiedliwość, tak, gdzie nie ma żadnej dyskusji, tylko, tylko wódz partyjny namaszcza kandydata, tak? I tak niestety to stało się w przypadku Konfederacji, co mnie szczerze mówiąc smuciło, tak? I, i w tej chwili <laughs> no trzeba przyznać, dojdzie do takiego procesu prawyborów, tylko przesuniętych w pewnym czasie, tak? Bo, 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 bo de facto no dojdzie prawdopodobnie, tak? No nie, do końca nie wiem, ale tak można domniemywać, dojdzie do takiego troszeczkę bratobójczego starcia, co na pewno martwi wielu, wielu wyborców Konfederacji potencjalnych i, i rzeczywistych, natomiast tak musi być najwyraźniej. Tak? Zresztą myślę, że tak jak rozmawialiśmy o tych różnicach między lewicowcami a prawicowcami, my jako prawicowcy, jako wolnościowcy lubimy konkurencję i tu dojdzie do jakiejś takiej rzeczywiście konkurencyjnej walki. Myślę, że to będzie, że to będzie ciekawy pojedynek, tak?
No dobrze, pytanie brzmi, czy wyrzucą Brauna z Konfederacji, bo kilku przedstawicieli grupy Mentzena, nazwijmy to, już mówi o tym, że jeśli Braun rzeczywiście ogłosi oficjalnie, że startuje, to oznacza wyjście z Konfederacji, czy wyrzucenie go z Konfederacji. Z tego co wiem, Grzegorz Braun i jego otoczenie polityczne nie ma zamiaru wychodzić z Konfederacji, więc będzie musiało być wyrzucone. Jak ty to widzisz?
Znaczy, oczywiście Grzegorz nie ma zamiaru i na pewno dobrowolnie nie odejdzie, ponieważ Grzegorz zawsze to podkreślał także w rozmowach z nami, z naszą redakcją, że on się uważa za jednego z twórców, jako jednego, przypominam, że tych pierwszych trzech założycieli, no to dwóch już w Konfederacji nie ma, bo to był Janusz Korwin-Mikke, który został wyrzucony przez, przez Nową Nadzieję, czyli Sławomira Mentzena i jego otoczenie, a kolejną postacią był Robert Winnicki, który też w dosyć tajemniczych okolicznościach odszedł z, z takiego aktywnego życia politycznego, partyjnego i został tylko Grzegorz Braun. Natomiast Grzegorz Braun uważa się, że to nie on powinien być wyrzucany, tak? Czy, czy jest tym współzałożycielem, a czy rzeczywiście on zostanie wyrzucony, to, to, to twoja druga część pytania. Ja wcale nie jestem o tym taki teraz przekonany, nawet w przypadku, kiedy, bo przypominam, że no w tej chwili Grzegorz oczywiście nie dementuje tych informacji, które się w przestrzeni medialnej pojawiają, natomiast jeszcze oficjalnie tego startu de facto nie ogłosił, nie zarejestrował komitetu, więc na razie jeszcze poruszamy się w fazie domniemywań, no ale one są bliskie, bliskie rzeczywistości w tej chwili. Natomiast odejście Grzegorza Brauna oznaczałoby, że klub poselski Konfederacji stopniałby do piętnastu osób, tak? No jak Państwo doskonale wiedzą, piętnaście osób to jest ten próg dla klubu w, w Sejmie, w ławach sejmowych. Jeśli ta liczba spadnie poniżej piętnastu, Konfederacja będzie musiała się przeobrazić niestety w koło poselskie.
A to oznacza, że przedstawiciel Konfederacji wypada choćby, chociażby z prezydium sejmowego. Także myślę, a to, że jest ich piętnastu, no to bardzo wiele zależy od tak zwanego każdego szeregowego posła, który w Konfederacji zostanie, tak? I przypominam, że tam zostaną um, takie osobowości, <laughs> jak na przykład Przemysław Wipler, czy, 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 czy inne osoby, które jak wiemy ma, posiadają ogromną ambicję i którą, które mogą taką trochę bardzo skrajnie niekorzystną sytuację, na przykład dla marszałka Bosaka, spróbować jakoś wykorzystać, tak? Więc myślę, że takie ostre postawienie sprawy na ostrzu noża byłoby de facto na pewno pewnym problemem dla, dla Grzegorza Brauna i jego ugrupowania, ale również dla pozostałych składowych Konfederacji, tak? Czyli, czyli dla, dla Ruchu Narodowego, czy, czy nawet dla Nowej Nadziei, tak? Ponieważ no tam się by na pewno by bardzo zaostrzyła sytuacja wewnętrzna.
No na pewno. Ja uważam, że tym winny, tak jak ty powiedziałeś, jest temu wszystkiemu. Ja pokażę. Zachowanie dwóch panów, pana Wiplera i pana Mentzena. Twoje środowisko, środowisko N-czasu, no, zna pana Mentzena bardzo dobrze. Co się z nim stało?
No, znamy bardzo dobrze oczywiście Sławomira Mentzena, znamy doskonale również Przemysława Wiplera. Nie, nie wiemy do końca, co się stało. No, sytuacja była bardzo dziwna, zaskakująca dla nas. No, przypominam okres kampanii przedwyborczej do ostatnich wyborów parlamentarnych, gdzie e, nagle w lipcu ubiegłego, tak, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli już nie ubiegłego, bo jak ten czas leci, to już blisko półtora roku, no nagle właśnie Przemysław Wipler wrócił, że tak powiem, na białym koniu, został od razu wciągnięty na, na, na listę, na jedynkę z listy toruńskiej. Było to na pewno bardzo zaskakujące dla nas, ale również i dla, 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 dla wszystkich generalnie osób, które śledzą tą prawą stronę sceny politycznej. Nie wiemy, co się stało. Wiemy, że Sławomir Mentzen wcześniej, mówiąc tak delikatnie, nie pałał jakąś wielką sympatią do akurat kolegi Wiplera, bo wiemy, że on naciskał na ówczesnego prezesa pana Janusza Korwin-Mikkego, kiedy wyniknęła pewna afera związana z działalnością publiczną posła Wiplera, związaną z jego fundacją, żeby właśnie no, posła Wiplera z ówczesnej partii Korwin usunąć, tak? I potem mija trochę czasu i to właśnie Sławek, Sławomir jest tym, tą osobą, która, która jest wielkim orędownikiem powrotu Przemysława Wiplera do polityki. Nie wiemy, co tam się stało. Sprawa do dziś jest bardzo tajemnicza i, i, i Myślę, że, że cały czas cień tej sprawy nad nami się rozpościera, mówiąc metaforycznie.
No rozpościera się i wprowadza mnóstwo konfuzji w działanie samej Konfederacji. Bo tutaj jeszcze na drugie pytanie się nasuwa jeszcze jedno. Gdzie jest ten kongres? Czy, czy takie, przecież po wyborach powinno to, to dojść do skutku, a tu jednak nic takiego się nie wydarzyło. I myślisz, że, że czemu Sławomir Mentzen nie sięgnął po prawybory, które były jakie były, ale moim zdaniem w tych poprzednich, gdzie Krzysztof Bosak wygrał, no to, to, to było okej. Było dobre, można było lubić, nie lubić taki, a nie inny wybór, ale on był w pełni demokratyczny, w pełni okej i, i wyróżniał pozytywnie Konfederację. A teraz jest taka sytuacja, w której to Platforma robi prawybory, a Konfederacja robi za partię wodzowską, tak jak powiedziałeś wcześniej.
No tak, no tutaj rzeczywiście w ostatnich <laughs> miesiącach na, na własne życzenie to Konfederacja została zagoniona w taki róg takiej właśnie partii, która nie szanuje mechanizmów i procedur demokratycznych. Uważam, że pomysł, sam pomysł z prawyborami, nie wiem, czy to był pomysł, ale uważam, że był świetny, ponieważ to nawiązywało do tej tradycji demokracji amerykańskiej, która, jak wiemy, nie do końca zasłużenie, ale w, powiedzmy w Polsce cieszy się taką estymą, tak, że to jest ta ojczyzna demokracji i tak dalej. I I oczywiście no, było mnóstwo uwag, no, wszyscy pamiętamy, że tam było troszeczkę nieprawidłowości w co po niektórych miejscach, natomiast generalna ocena była pozytywna, tak? Natomiast już, bo Sławomir Mentzen tłumaczył to, ja pamiętam te jego tłumaczenia, które były takie, no bym powiedział, nie do końca przekonywujące, bo on powiedział coś takiego, że jeśli byśmy zrobili te prawybory, no to nie wygrałby najlepszy kandydat, czyli domyślę on, a natomiast by wygrał kandydat, który ma największe możliwości organizacyjne, czyli w domyśle Krzysztof Bosak, tak? I, i, i takie to było tłumaczenie, natomiast no to, no to jest trochę kompromitacja, bo dla mnie jeśli ktoś jest najlepszy, to znaczy, że też ma te zdolności organizacyjne i, i nie powinien, nie powinien się zasłaniać czymś takim. Co to znaczy, że ja jestem lepszy? No ktoś to musi ocenić, tak? Jeśli, jeśli to jest tak, jak to było zrobione, no to to ocena jest taka, bym powiedział, arbitralna i to się nie mogło do końca podobać, myślę, sympatykom i, i, i potencjalnym wyborcom. I oczywiście uważam, że Sławomir Mentzen nie jest złym kandydatem, ponieważ znamy się od dłuższego czasu. Zresztą Sławomir Mentzen zawsze podkreślał i to na, na takich spotkaniach jubileuszowych naszego, naszej, naszego wydawnictwa to podkreślał, że on jest czytelnikiem, był od najmłodszych lat i tak dalej, więc tam wiele sympatii z nas zawsze łączyło. I, i, i muszę oddać, że ta jego kampania, on wykazał się rzeczywiście potężną aktywnością, pracowitością i, i tak dalej, natomiast no, Pewnych rzeczy się już nie da odkręcić i, i uważam, że to był wielki, wielki błąd, tak, od strony takiej przede wszystkim wizerunkowej, tak, bo jeśli Sławek uważa, Sławomir uważa, że jest najlepszy, no to powinien stanąć po prostu do tego współzawodnictwa i to udowodnić.
No dobrze, ale na, na jakim podstawie uważa, że jest najlepszy? Bo przecież to on sam się obwinił za bardzo słaby wynik Konfederacji w wyborach parlamentarnych.
No właśnie. Tak, no myślę, że, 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 że Sławomir Mentzen w tym słynnym wystąpieniu zaraz po, byłem wtedy właśnie w miejscu, gdzie było robiony wieczór wyborczy Konfederacji i widziałem, że Sławomir Mentzen był po prostu wtedy zdruzgotany, tak? On ewidentnie liczył na dużo lepszy wynik, natomiast rzeczywistość bardzo się rozminęła z marzeniami i, i mam wrażenie, że akurat Sławomir Mentzen jest osobą bardzo ambitną, tak? I on postanowił, że się, mówiąc kolokwialnie, odkuje, że pokaże. Pokaże sobie i pokaże wszystkim, że jednak ta, ta porażka, bo tak to trzeba niestety określić, to był jakiś tam wypadek przy pracy i mam wrażenie, dlatego tak chętnie przystał na to, na to rozwiązanie, któremu podpowiadali, podpowiadali jego suflerzy, tak? Że po prostu no nie można tutaj zdawać się na jakiś ślepy osąd przypadkowego społeczeństwa, <laughs> czyli wyborców, sympatyków Konfederacji, tylko po prostu no on jako ten mąż opatrznościowy będzie musiał wziąć sprawy w swoje ręce. Podejrzewam, że, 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 tak to, że tak to było motywowane w jego otoczeniu. Tak? No ale tak jak mówię, to, to źle wyglądało.
No i zobaczymy, będziemy to komentować, będziemy o tym mówić. Ja mam nadzieję, że, że sprawa związana z, no, z tą cenzurą N czas kropka com będzie jak najszybciej rozwiązana, chociaż wiemy, jakie jest, mm, jakie są realia polskiej tak zwanej sprawiedliwości.
No nie, no to oczywiście to są pewne straty, które są nie do odrobienia, tak? Tych, tych, tych strat już nam nikt, nikt nie powróci. No będziemy mieli pewnie jakąś tam moralną satysfakcję, bo jestem przekonany, że na drodze sądowej my tą sprawę z łatwością wygramy, no bo póki co w Polsce jeszcze, jeszcze panuje wolność sumienia i stosowanie cenzury prewencyjnej jest po prostu zabronione, wykluczone nawet przez zapisy przede wszystkim konstytucyjne. Natomiast mówimy o stronie, ale ja przypomnę, co się działo z naszymi kanałami, gdzie no mój wspólnik Tomasz Sommer tych kanałów chyba tworzył w okresie tak zwanej pandemii, czyli to był czas takiego największego zamordyzmu tych, tego big techu, tych wielkich platform międzynarodowych, gdzie on chyba z trzydzieści osiem tych kanałów zakładał po kolei. Trzeba przyznać mu, że był <laughs> bardzo wytrwały i, i się łatwo nie poddawał i za każdym razem były one zrzucane, tak, blokowane, zamykane bez żadnych wyjaśnień, bez żadnych żadnej drogi odwoławczej. Także strona oczywiście nas bardzo boli, bo to jest takie nasze najstarsze dziecko, jeśli chodzi o, o tą strefę, strefę online'ową, no ale były również inne, inne bardzo nieprzyjemne sankcje, które nas ciągle do, do, nam doskwierały i niestety takie, takie podmioty medialne jak podmiot twój czy nasz i tak dalej dzisiaj powinny być w zupełnie innej sytuacji. To powinny być po prostu duże przedsięwzięcia medialne, które powinny rozkwitać, a ze względu na te działania najczęściej nielegalne, nieuzasadnione, zamordystyczne, jesteśmy w zupełnie innym miejscu, tak?
No niestety. No niestety. Marek Skalski. N czas kropka com? Tak. Teraz już działa.
Tak. I n czas kropka info.
I n czas kropka info dla tych, których nie działa, jeśli macie T-Mobile, jak widzieliście, to n czas kropka info i tam wszelkie informacje od wolnościowców, od prawdziwych wolnościowców, prawdziwych wolnościowców
<laughs> Stare i nowe. My zawsze jesteśmy w tym samym miejscu, nigdy się nigdzie nie ruszyliśmy, zawsze jesteśmy na tych samych pozycjach wolnościowych i tak, tak zawsze będzie.
uzyskacie. To prawda, to prawda. Znam was od ponad trzydziestu lat i to jest prawda, stoicie w tym samym miejscu, macie te same poglądy, nie zmieniacie ich i ich bronicie. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Wielkie dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękuję wam, kochani, za to, że jesteście. Subskrypcja kanału mile widziana. Zachęcam do tego bardzo gorąco, by subskrybować kanał. Zapraszam do lajkowania, udostępnienia, powielania. Również zapraszam do tego, by, moi drodzy, byście, jeśli chcecie wesprzeć moją działalność dziennikarską, w opisie tego materiału jest, jak można to zrobić, do czego bardzo, ale to bardzo zachęcam. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym programie. Do zobaczenia, do zobaczenia, do widzenia.